W Zielonogórskiej Palmiarni szóstego marca odbyło się pierwsze walne zebranie członków Stowarzyszenia Aglomeracja Zielonogórska. Podczas spotkania w Palmiarni wybrano władze stowarzyszenia, skład zarządu: przewodniczący Janusz Jasiński, wiceprzewodniczący Janusz Kubicki, drugi wiceprzewodniczący Wacław Maciuszonek i sekretarz Henryk Mazurkiewicz. Członkiem zarządu został również żarski przedsiębiorca pan Krzysztof Raczkowski. Stowarzyszenie Aglomeracja Zielonogórska liczy trzydziestu dwóch członków, w tym dwadzieścia siedem gmin oraz pięciu członków wspierających, którzy realizować będą wspólne cele, między innymi wspieranie idei samorządu terytorialnego oraz obrona wspólnych interesów, inicjowanie, propagowanie, przygotowywanie i realizacja wspólnych przedsięwzięć służących rozwojowi gospodarczemu obszaru, na którym działają członkowie stowarzyszenia, pozyskiwanie inwestorów, realizacja priorytetów w zakresie infrastruktury komunikacyjnej, wspieranie przedsięwzięć turystycznych. szóstego marca w sali konferencyjnej ratusza odbyło się spotkanie z przedstawicielami organizacji pozarządowych, którego celem było omówienie ogłoszonego dwudziestego drugiego lutego bieżącego roku otwartego konkursu ofert na zadania w zakresie kultury, sztuki, ochrony dóbr kultury i dziedzictwa narodowego, ochrony i promocji zdrowia oraz działalności na rzecz osób niepełnosprawnych. Na spotkanie przybyło ponad trzydzieści osób z różnych organizacji. Zebranych powitał wiceburmistrz Edward Łyba. W pierwszej części naczelnik Wydziału Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej Elżbieta Maj przedstawiła warunki składania ofert, zasady przyznawania dotacji oraz tryb i kryteria stosowane przy dokonywaniu wyboru ofert. Następnie pani Donata Karwacka z firmy Faber Consulting i pan Leszek Masklak z Lubuskiego Stowarzyszenia Profilaktyki Społecznej zaprezentowali dwa projekty współfinansowane ze środków Unii Europejskiej. Pierwszy, Zielonogórska Kuźnia Trzeciego Sektora, dotyczący wzmocnienia organizacji N G O i druki bezpłatnych szkoleń, doradztwa i wsparcia dla stowarzyszeń. dziewiątego marca w ratuszu odbyło się spotkanie burmistrza Żar Wacława Maciuszonka z burmistrzem Forst Jürgenem Goldschmidtem. Rozmowy dotyczyły głównie możliwości realizacji wspólnych projektów dofinansowanych ze środków unijnych w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. W trakcie dyskusji omawiano liczne zagadnienia, które miasta mogłyby realizować zarówno po stronie polskiej, jak i niemieckiej. Wskazywano na wspólne płaszczyzny działania, takie jak Europejskie Stowarzyszenie Parków Łużyckich, ścieżki rowerowe, kolej, wspólna tradycja i historia, rewitalizacja obiektów turystycznych, nawiązanie współpracy polskich i niemieckich stowarzyszeń i placówek oświatowych, wspólna prezentacja turystyczna regionu.
siedemnastego marca w Żarach odbędzie się Polsko-Niemiecki Festiwal Tańca. W tej chwili już będzie zapowiedziało siedemdziesiąt prezentacji, dwadzieścia zespołów z całej Polski. Najdalsze zespoły, które przyjadą do nas, to Gniezno, Szczecin, Stargard Szczeciński, Wrocław, Gorzów, no i jeszcze wiele, wiele innych miejscowości. Także co roku przyjeżdża coraz więcej zespołów. Wszyscy, którzy byli przez dwa lata u nas, przyjadą, odwiedzą nas ponownie i jeszcze do te-, dodatkowo nowe zespoły pojawią się. W różnych stylach tańca, w różnych kategoriach wiekowych festiwal będzie gościł dzieci od ośmiu lat do ponad dwudziestu, nawet dwudziestotrzyletnie dziewczyny będą tańczyć, także będzie na co popatrzeć w różnych kategoriach tanecznych. Hip-hop, etiuda, taniec współczesny, teatr tańca, inne propozycje taneczne, gdzie są różne style prezentowane. Także będzie disco, taniec nowoczesny, taniec irlandzki nawet się pojawi, taka nowość. Także tych styli będzie bardzo, bardzo dużo. Te wszystkie prezentacje odbędą się siedemnastego marca o godzinie jedenastej w gimnazjum numer trzy, ulica Okrzei dziewiętnaście. Na ten festiwal jest te-, wstęp wolny, wszystkich serdecznie zapraszamy. Spodziewamy się gości z Niemiec, będzie to projekt unijny, tym bardziej jest to coś nowego dla naszego miasta.
Już w czwartek, piętnastego marca w sali widowiskowej Żarskiego Domu Kultury Luna w spektaklu Pomalu, a jeszcze raz wystąpią aktorzy Teatru Kapitol z Warszawy.
W Żarach będziemy gościć świetnych aktorów. W świetnym spektaklu w pełnej dekoracji z Teatru Kapitol w Warszawie. Hanię Śleszyńską części z Państwa już nie trzeba przybliżać. Jest to osoba niezwykle skromna, serdeczna, czego wyraz dała tutaj będąc rok temu w spektaklu Kobieta Potworna. Teraz wystąpi w komedii pod tytułem Pomalu, a jeszcze raz. Będzie jej towarzyszyć, towa-, będą jej towarzyszyć jej koledzy z Teatru Kapitol. Piękny spektakl, niezwykły, wytańczony, wyśpiewany, mówiony czeskiego dramaturga. Serdecznie zapraszamy Państwa, bo to jedyna niezwykła okazja oglądać najlepszych polskich aktorów w niezwykłej komedii.
Bilety na spektakl w cenie dziewięćdziesięciu i siedemdziesięciu złotych do nabycia w Żarskim Domu Kultury.
Żarskie spotkanie krajoznawcze pod tytułem Mijające krajobrazy ziemi żarskiej zorganizowane przez Klub Turystyki Aktywnej P T T K Ryś pod patronatem burmistrza miasta Żary Wacława Maciuszonka odbyło się dziewiątego marca w sali konferencyjnej ratusza. Licznie zgromadzeni uczestnicy spotkania mogli wysłuchać ciekawych referatów i obejrzeć przygotowane prezentacje. Łużyckie spotkania przybliżyła Elżbieta Łobacz-Bącal z P T T K Żary. O działalności Towarzystwa Upiększania Miasta opowiedział Paweł Skrzypczyński. O gospodarce Dolnych Łużyc w niemieckich archiwach w osiemnastym i dziewiętnastym wieku mówił Piotr Kowalski z Brandenburskiego Uniwersytetu Technicznego oraz Uniwersytetu Zielonogórskiego. A zarys dziejów wojska na ziemi żarskiej przedstawił Ryszard Bącal z Klubu Turystyki Aktywnej P T T K Ryś. W konferencji uczestniczył wiceburmistrz Edward Łyba. czternastego marca zostały przeprowadzone eliminacje miejskie ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Do konkursu przystąpiły żarskie szkoły, które we wcześniejszych terminach przeprowadziły eliminacje środowiskowe i spośród stu pięćdziesięciu trzech uczniów wyłoniły swoich reprezentantów na wyższy szczebel. Organizatorem konkursu był Urząd Miejski w Żarach, Wydział Spraw Obywatelskich przy współudziale Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Żarach i Komendy Straży Miejskiej w Żarach.
Jesteście świetnie przygotowani do tego konkursu. No przynajmniej po waszych minach to wyglądało. Cieszę się bardzo. Myślę, że startujecie w tym konkursie nie dla nagród, ani dla jakiejś tam innej sławy, tylko wasze zainteresowania z tej, w tej dziedzinie są właśnie takie i, i, i te wszystkie przepisy, czy, czy znajomość przepisów P P O S wykorzystujecie, czy będziecie wykorzystywać w praktyce.
Cenne nagrody indywidualne i zespołowe dla szkół oraz słodki poczęstunek dla uczestników konkursu ufundował burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek, zaś rolę gospodarza turnieju pełniła Szkoła Podstawowa numer pięć w Żarach. Zwycięzcom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów na eliminacjach powiatowych, które odbędą się za tydzień we wtorek dwudziestego marca o godzinie dziesiątej w świetlicy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Żarach.